To znaczy ja już po losowaniu powiedziałem, że trafiliśmy do bardzo silnej grupy, w której gra Linz, jeden z faworytów, można powiedzieć, ze zdecydowanych faworytów i bardzo mocny Lille. Lille to jest drużyna wicemistrza Francji. Oni zdobyli to wicemistrzostwo bez Wang Yuting, także jeszcze się wzmocnili na ten sezon. Po prostu Champions League to jest projekt w Europie, klubów europejskich. To są potężne kluby ekonomicznie, ich naprawdę stać na bardzo wiele. Robią wszystko, żeby montować coraz silniejszy skład, a my robimy co możemy, żeby w tym gronie być, nie obniżyć poziomu, ale po ubiegłym sezonie, kiedy no, mieliśmy naprawdę dużo szczęścia, był to fantastyczny sezon, no ja ustawiałem troszkę inaczej priorytety. Niestety ten dzisiejszy mecz no, pokazał, że ta Liga Mistrzów to jest po prostu za wysoki dla nas poziom w tym sezonie, po tych wszystkich ruchach kadrowych i ekonomicznych w tych innych klubach. Natomiast naszym miejscem jest i od lat to powtarzam, Puchar E T T U. No i po dzisiejszym meczu nie znaczy oczywiście, że nie będziemy walczyli w rewanżu, bo tyle, że w Lille musielibyśmy wygrać trzy zero albo trzy jeden i mieć lepsze sety, prawda? Bo nie sądzę, żeby Lille czy my, żebyśmy dali rady z Linzem. Linz to naprawdę jest potężna dru-, drużyna oparta o Raiffeisen Bank, Casino Linz, Sparkasse. Im tam naprawdę na nic nie brakuje, oni tylko myślą, kim się jeszcze tutaj można wzmocnić. Dlatego rywalizacja o to wyjście do ćwierćfinału od początku było jasne dla mnie, będzie się toczyła na linii polsko-francuskiej. No ten dzisiejszy mecz no, nie był szczęśliwy, bo i mimo najlepszego pojedynku Natalii, prawda, w naszych barwach, bo to był bardzo dobry pojedynek, jednak minimalnie zabrakło, prawda, jedenaście dziewięć w piątym secie, a jaka to jest zawodniczka Yang Xiaoxin, no pokazał chociażby pojedynek z naszą liderką Han Ying, to jest bardzo dobra zawodniczka, także Natalia była o krok od wielkiej sensacji, która by nam miał, miał, dawała szansę od o, zwycięstwa w całym meczu. No i potem bardzo nieszczęśliwy i niestety słaby pojedynek Li Qian. Ja nie ukrywam, że nie spodziewałem się tej porażki, ale nie widziałem Li Qian dość dawno, przyjechała kilka dni temu. Ja z przyczyn ekonomicznych niestety nie mogłem polecieć do Chin, nie mogłem jej towarzyszyć w okresie przygotowawczym. I widać po prostu, że no nie wszystko w jej grze wygląda tak, jak, jak powinno i czeka nas w tej chwili ciężka praca. Tym kolejnym celem w tym roku to jest awans olimpijski dla Li Qian. Ja cały czas to podkreślam i podjęła bardzo ważną decyzję, sprowadziła się tu z rodziną do Tarnobrzega. My to dopiero organizujemy, ale to są pierwsze dni dopiero organizowania tego tarnobrzeskiego treningu. I to jest ten jeden cel, a drugi no to jest zdobycie po raz dwudziesty piąty Mistrzostwa Polski. I to są cele realne. Natomiast jakieś wielkie plany w Lidze Mistrzów, która no, przerasta nas ek-, ekonomicznie i kadrowo, no to to już są niestety Za wysokie progi i z pokorą trzeba oddać. Oczywiście w tym meczu dzisiaj mieliśmy szansę, bo wygranie Natalii, wygranie Li Qian dawało szansę na zwycięstwo, no ale to, to już jest za nami, przegraliśmy jeden trzy, także ten wynik nie jest korzystny. Ten sezon nie zaczął się dla nas szczęśliwie, czasami mamy to szczęście, mieliśmy w tamtym sezonie, w tym roku w meczach z Mecem zwłaszcza. Tutaj, tutaj nas, niestety tego szczęścia nie było, bo przegrany właśnie ten pojedynek i Li Qian, i, i Natalii dwa trzy, dwa trzy, no spowodował, że jest jak jest. Oczywiście walczymy dalej, i tylko że to jest pierwszy mecz sezonu i jeszcze w, tak dużo pracy przed nami. Mówię, ja jestem zbudowany dzisiejszą postawą Natalii, to mnie naprawdę cieszy, natomiast z Li Qian czeka mnie po prostu ciężka praca i myślę, że za jakiś miesiąc, dwa Li Qian będzie już grała tak, jak jest w stanie zagrać. Dzisiejszy pojedynek niestety był słabym, pasywnym pojedynkiem i, nie, i, i który spowodował, że no ten mecz tak, a nie inaczej się później rozwinął. Han Ying podeszła po prostu do Yang Xiaoxin przy wyniku jeden dwa, to jest bardzo nieciekawa sytuacja dla naszej liderki, bo ona już po prostu musi wtedy wygrać, a tamta zawodniczka, jej przeciwniczka jeszcze nie, mu, nie musi, prawda? I to, to jest stan bardzo niewygodny. Moim marzeniem było, aby Han Ying podeszła do Yang Xiaoxin przy wyniku dwa jeden, ale tak się nie stało i nie ma co gdybać, po prostu już od jutra trzeba wracać na salę treningową i pracować, bo tylko tą drogą można w dalszy, jeszcze parę rezerw poprawić, bo mamy rezerwy w tym zespole, ale wynik, no mówię, jest jaki jest i te priorytety, o których wspomniałem, podtrzymuję, są dla nas najistotniejsze, czyli Olimpiada, dwudziesty pierwszy tytuł drużynowego mistrza Polski, a co ugramy w Europie, no to oczywiście pokaże się, będziemy wiedzieli po zakończeniu sezonu.
Myślę, że naprawdę zagrałam dobry pojedynek. Jednak szkoda, że odeszłam od stołu pokonana. Jednak mimo wszystko chyba nie mam aż tak wielu powodów do tego, aby się załamywać. Muszę go obejrzeć, przeanalizować, zobaczyć, co można było zrobić lepiej. I mam nadzieję, że będę gotowa do meczu rewanżowego, aby, aby się zrewanżować, aby ją pokonać. A jeśli chodzi o całość, no to no nie da się ukryć, że nie jest to początek sezonu w Lidze Mistrzyń taki, jakbyśmy sobie chciały wymarzyć. No ale stało się, teraz już nic z tym nie zrobimy, po prostu trzeba o tym zapomnieć i dalej walczyć w kolejnych meczach. Jest to nasze pierwsze spotkanie, zaledwie kilka dni temu wszystkie zjechałyśmy do Tarnobrzega, więc jeszcze też nie znamy się tak dobrze. Jednak myślę, że stworzymy naprawdę fajną drużynę. Na razie przez te kilka dni atmosfera jest, jest bardzo, bardzo dobra. Mitsuki gra naprawdę fajnie. Myślę, że jak ją zobaczymy przy stole w, w jakimś meczu, to, to mam nadzieję, że zrobi swoje, że będzie wygrywać, a że też będzie się jej gra podobała kibicom. No w tym roku, tak jak zresztą w każdym, jest bardzo dużo grania, ale w tym roku rzeczywiście będzie tego grania być może nawet jeszcze więcej z tego względu, że każdy chce się zakwalifikować na Igrzyska Olimpijskie, a to się wiąże z tym, że po prostu trzeba jeździć po turniejach. Teraz Za, w przyszłym tygodniu jedziemy na turniej do Czech i tak naprawdę z listy światowej zgłosiły się prawie wszystkie zawodniczki oprócz Chinek. Każdy chce po prostu uzbierać jak najwięcej punktów, żeby mieć jak największe szanse na kwalifikacje na Igrzyska Olimpijskie, bo miejsc jest naprawdę mało, a chętnych bardzo dużo. Więc po prostu musimy być przygotowane na dużo grania i mam nadzieję, że to wytrzymamy przede wszystkim fizycznie, że zdrowie nam będzie dopisywało, no i, i forma. A później mam nadzieję, że dobrze zakończymy sezon ligowy, a następnie kibice będą mogli nas oglądać na igrzyskach.